Dzień dobry, Beata Chmielowska-Olech. Jutro nadal przewaga deszczowych chmur w górach śnieżnie od minus pięciu do plus siedmiu stopni w całym kraju porywisty wiatr z kierunków zachodnich i północnych. Zapraszam na Teleexpress w środę trzeciego lutego. Rosyjski opozycjonista Aleksiej Nawalny ma trafić do kolonii karnej. Sąd w Moskwie odwiesił mu kary z dwa tysiące czternastego roku. Polska, Francja i państwa bałtyckie chcą nałożenia na Rosję nowych sankcji. Ze świata płyną apele o uwolnienie opozycjonisty. Szczepionka firmy AstraZeneca w pierwszej kolejności będzie przeznaczona dla nauczycieli. Taką rekomendację wydała dziś Rada Medyczna przy premierze. Do tej pory w Polsce wykonano ponad milion trzysta czterdzieści tysięcy szczepień. O krok od katastrofy budowlanej w Bydgoszczy. Wybudowany siedem lat temu most uniwersytecki może w każdej chwili runąć, alarmują eksperci, dlatego przeprawa w trybie pilnym została zamknięta. Eksperci ze Światowej Organizacji Zdrowia z wizytą w strzeżonym laboratorium w Wuhanie. To element śledztwa prowadzonego przez W H O w sprawie źródeł pandemii. Międzynarodowa akcja policji przeciwko handlarzom podrobionymi lekami. We Włoszech, Francji i Polsce zatrzymano trzynaście osób oraz setki tysięcy leków, głównie onkologicznych, psychotropowych czy anabolików, a także półfabrykaty do produkcji. Ich wartość to co najmniej dwadzieścia pięć milionów złotych. Zima w pełni, choć w dolinach odwilż, to wyżej w górach warunki trudne. W rejonie Babiej Góry obowiązuje drugi stopień zagrożenia lawinowego. Od początku roku było tam jedenaście wypraw poszukiwawczo-ratowniczych. Za chwilę ktokolwiek widział, ktokolwiek wie, czyli tajemnicze zniknięcie dwóch szopów, ale to nie wszystko. Odratowano i odkarmiono wyrosły na gwiazdę, aż ktoś porwał szopy Kitkę i Pompona podopiecznych azylu dla zwierząt w Raczkowej na Dolnym Śląsku. Kulturalna kolejka od wczoraj ustawia się przed Muzeum Narodowym w Warszawie. Ponowne otwarcie placówki tylko pierwszego dnia przyciągnęło ponad tysiąc osób. Po tym meczu Jan Bednarek chciałby się obudzić i ucieszyć, że to był tylko koszmarny sen. Obrońca reprezentacji Polski strzelił gola samobójczego, dostał czerwoną kartkę, a jego Southampton przegrało w Premier League z Manchesterem United zero do dziewięciu. Pora na część muzyczną, a w niej jak zwykle w środę nasz cykl Młodzi Polscy Artyści. Kancelaria premiera zestawiła, obliczyła i wiemy, jakie imiona nadawano dzieciom w minionym roku. Wśród chłopców niespodzianek nie było, wygrał Antoni, a wśród dziewczynek zaskoczenie. A propos, to dziś imieniny między innymi Hipolita właśnie, ale też Błażeja. A jak deszcz na świętego Błażeja, to słaba wiosny nadzieja. Zatem pogody ducha wszystkim życzymy. Do zobaczenia w Teleexpressie Ekstra, a jutro Rafał Patera. Do widzenia.
Dzień dobry, zaczynamy Teleexpress Ekstra, a w nim na początek batalia o zbiorową odporność. Na Śląsku i Opolszczyźnie ruszył monitoring poszczepienny. Naukowcy chcą przebadać lekarzy i pracowników medycznych, którzy się zaszczepili przeciw COVID dziewiętnaście. Sprawdzą, jak buduje się u nich odporność na koronawirusa. Przebadanych zostanie pół tysiąca osób. Jaka jest sprawność seniorów i jakie jest ryzyko upadków u osób starszych, to z kolei będą sprawdzać naukowcy z Collegium Medicum Uniwersytetu Jana Kochanowskiego w Kielcach. Jedni cenią zapach, inni smak. Kawoszy jest wielu, bo i kaw co niemiara, a we Lwowie kawa trafiła na bruk. I to dosłownie, bo stała się ekologicznym sposobem na śliskie ulice, które zimą zamiast solą sypie się właśnie kawą. Odblaski mogą uratować życie, warto nosić je wszędzie, gdzie jest gorsze oświetlenie. W Wodzisławiu Śląskim tysiąc odblasków trafi do seniorów, będą rozdawane przy okazji szczepień przeciwko COVID dziewiętnaście. W Zagorzycach koło Sędziszowa Małopolskiego powstanie Izba Pamięci Karola Chmiela. To pochodzący z tej miejscowości żołnierz wyklęty, członek ostatniego zarządu Zrzeszenia Wolność i Niezawisłość, które walczyło z sowietyzacją Polski. A za chwilę u nas niezwykłe zjawisko, a konkretnie jasna lub tęczowa smuga światła okalająca słońce, którą dostrzec można było na niebie. A wcześniej powiemy o niezwykłe odkrycie w Gdańskim Teatrze Wybrzeże. Podczas remontu znaleziono skarby sprzed siedmiuset lat. To między innymi fragmenty naczyń, kafli piecowych, butów, a także naparstki i monety. Ach, co to był za ślub drugiego lutego roku pańskiego tysiąc czterysta dziewięćdziesiątego pierwszego. Bogusław dziesiąty pojął za żonę Annę Jagiellonkę. Wesele było tak huczne, że pamiętają o nim w Szczecinie do dzisiaj. Na Zamku Książąt Pomorskich przygotowano wystawę upamiętniającą ten szczególny dzień. A jaka pogoda jutro w Dzikach? Otóż tam jutro dużo. Jak cię widzą, tak cię piszą. Książki w domu świadczą o oczytaniu, zamiłowaniu do wiedzy i inteligencji mieszkańców. Przynajmniej w teorii. W czasach, gdy telekonferencje prowadzone z salonu czy sypialni stały się chlebem powszednim, coraz więcej osób stara się nadać wnętrzom wyrafinowany wygląd, stawiając na książkowe dekoracje. A nasze koszykarki się nie załamały i po dwóch porażkach w eliminacjach Mistrzostw Europy odniosły pierwsze zwycięstwo. Biało-czerwone sensacyjnie pokonały w Rydze Białorusinki i dzięki temu zachowały szansę na awans. Czas na informacje muzyczne. trzydzieści pięć lat temu na pierwszą pozycję brytyjskiej listy bestsellerów wszedł album Brothers in Arms brytyjskiej grupy Dire Straits. Krążek z czasem stał się jednym z klasyków rocka, o czym Marek Sierocki. I tak kończymy dzisiejsze spotkanie. Jutro tu Rafał Patyra, a teraz program O co chodzi prowadzi Krzysztof Skowroński. Dobrego popołudnia. Do widzenia.